Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na takiej tajnej miejscówce, bo jak się nie ma ani gór, ani skał w okolicy, no to trzeba improwizować i trzeba gdzieś ćwiczyć te techniki linowe. Także tu jest taka fajna miejscówka. Kiedyś rządzili tu Rosjanie, a teraz rządzę tu ja. Zapraszam na odcinek. Trochę zarosło tutaj na wakacje. Zimą jest fajnie, ale jestem zakatarzony. Ja gadam przez nos. Korona. Zrobimy sobie stanowisko nie z liny, tej, na której będziemy zjeżdżać, tylko z takiego starego sztrucla, albo z tego, zaraz zobaczymy, który lepszy. Ewentualnie jeden pójdzie na stanowisko, a drugi na przedłużenie. Chociaż nie, chociaż zrobimy inaczej. Jak do samych zjazdów, to najlepiej linę od razu do stanowiska będzie przywiązać.
No właśnie. Tak to jest, jak się nie sklaruje liny. I potem jest kocmołuch. Trzeba będzie z tym walczyć. No właśnie. Drugi karabinek zakręcany zamkiem w drugą stronę też damy, żeby tu się już nie martwić. Bo nie będziemy widzieli cały czas stanowiska. I tak samo jak na wędkę, dwa karabole zakręcane najlepiej założyć. Do zjazdów na pół dnia też. Dobrze jest zabezpieczyć zawsze te ostre krawędzie przed jakimś przecieraniem. Tutaj nie ma za dużych sił, tylko statyczna do zjazdu, więc to jest tak naprawdę nic. Ale strzeżonego Pan Bóg strzeże i dla zasady najlepiej jest zabezpieczyć te krawędzie. Szkoda liny i życia. No, lina gotowa do zjazdu. Dzisiaj przetestuję sobie taki kubek Black Diamonda. Stosunkowo nowy nabytek w mojej szpejarni. Asekurowałem już tym przyrządem, ale jeszcze na nim nie zjeżdżałem. Jestem bardzo ciekawy, jak on się zachowuje, jakie tarcie robi na linie. Mega fajna, ciekawa alternatywa dla Grigri, bo on też tutaj się blokuje, pomaga blokować tą linę. O. No i blokuje się generalnie. Tutaj widać, że ta lina minimalnie, jak ciągnę mocniej, zaczyna trochę przepuszczać, więc odblokowuje się w ten sposób i w ten sposób zablokowuje się. Sprawdzamy jeszcze raz przed pierwszym zjazdem. I w sumie przed każdym następnym powinno się, ale pierwszy jest newralgiczny.
Bo cały system dopiero zostanie przetestowany pierwszy raz, łącznie ze stanowiskiem. Tu sobie damy jeszcze ochronę na krawędź, szkoda liny. Teraz to poprawimy. <clears throat> Tutaj to wyjście jest dosyć wygodne, bo jest stopień na nogę. Można wpierw stanąć, ustawić się i dopiero zjechać. Nie trzeba na pionowej ścianie zapierać się nogami tak mocno. Do schowka. Damy sobie troszkę luzu wcześniej. Stopień jest. Więc to wyjście jest takie komfortowe. Dosyć. O. I zjeżdżamy. No jak widać, jak popuszczam linę, zaczyna ona uciekać, więc to cały czas działa tak jak kubek. Taki normalny, gdzie trzeba trzymać linę. Jedynie pomaga nam ta blokada tutaj, że nie musimy tej liny tak mega mocno trzymać. No ale fajnie, wygodnie, bardzo wygodnie się zjeżdża na tym. No zobaczcie, jakbym puścił linę, to cały czas ucieka. Nie jest to takie 100% zablokowane, ale fajnie, bo wystarczy ją leciutko trzymać. Super sprawa. No i lżejszy niż gri-gri.
No właśnie, i teraz jest taka kwestia, cały czas się ta lina rozciąga. To trochę, <clears throat> że normalnie prusa przesuwa się w ten sposób, że jedna ręka jest nad prusem, przesuwa go w dół, a ta ręka podaje tą linę i bardziej kontroluje. Ale tutaj się tak nie da zjechać, bo blokuje się jeszcze na samym kubku, więc trzeba byłoby zrobić w ten sposób, żeby tą ręką trzymać linę i pięścią w dół odsuwać tego prusa, żeby się nie zablokował, a tą wtedy odblokowywać sam kubek. O. I w ten sposób tak to działa. <clears throat> Także teraz można sobie spokojnie wisieć, puścić obie ręce. Tak przy okazji tutaj są chwyty, które robiłem. Takie bardziej pod drytula, ale podejrzewam, że klasycznie też można byłoby wejść. Możemy zrobić teraz test prusa. O, ona się troszeczkę teraz przesuwa. Tak pomaleńku. O. No, zblokowała się. Ale powiedzmy, że no, bloker łapie. <clears throat> Jest bezpiecznie. Właśnie, więc jakbyśmy sobie zjeżdżali, Jakbyśmy sobie zjeżdżali i by nam tutaj linę puściło, wtedy bloker załatwia sprawę. O, łapie, więc sobie można tutaj fajnie zjeżdżać. Swoją drogą niezły trening bieganie po tych schodach, ale czas zawijać mandżur. Wieje tu coraz bardziej i spokojnie. Po co nosić?